Siemanko, widzowie, znajdujemy się u mnie na polu koło owsa. Koło owsa. Ostatni filmik był chyba, jak żem z kuzynem był tam ruskim u góry patrzeć na owiec. Był taki jeszcze malutki, że go prawie widać nie było. A tu proszę bardzo, już taki wielki. Ładny owiesek, pokażę, żeby nie było. Tfu, tfu. Tfu, tfu. No. Ładny. Nie pryskane, ja nie pryskam, ja nie chemiarz. I tak. Ostatnio jeszcze nie miałem traktora, bo to <clears throat> sąsiad mi przyjechał siec, przewracać, grabać a taki pan jeden mi sprasował. Także dwa miałem do sieczenia, posiekłem, ale z jednego się tylko udało zebrać, bo mniejsze koszta były, bo wiecie, nie mam jeszcze traktora, a trzeba było posiec, bo siano mi się już tak kończyło pomału, no i trzeba było posiec, no. Z tego pola tu jest ogólnie 20, 30 arów, coś takiego będzie, nie? 20, 30, no, coś takiego, nie? To wyszło z tego 125 kostek wyszło. 125 kostek wyszło. I miałem jeszcze to drugie zbierać tu za stajnią, ale mi się nie udało, bo to wiecie, ja mam ciągnik w remoncie i a wiecie, a ja dostaję pieniądze od wujka, nie? Ja dostaję pieniądze i sobie tak trochę przeskładam. Wiecie, ja tak sobie lubię przy tym traktorze coś porobić, nie? Tam remonty takie. I tego, i ja bym miał tu swój traktor, to ja bym to, wiecie, ja bym to wszystko zwiózł, no ale wiecie, nie mam swojego traktora. A koszta, ała, tego wszystkiego to by większe wyszły. Przewracanie tego też. Tu około 200 kostek by wyszło. Bo tam jest 30 arów, tu jest 40-50 arów będzie. Tu jest posieczone. Także no to niestety zgnije, chyba że jeszcze... A właśnie, przechodząc do tematu, bo dzisiejszym tematem miał być o Władimircu moim, takim kochanym. Dobra wiadomość jest taka, że mój rusołak przychodzi W następny piątek lub w następną sobotę. A może się nawet uda jeszcze w czwartek go przywieźć, bo jest gotowy już prawie. Temu wujkowi mojemu zostało tylko jeszcze jedna zwolnica do podniesienia. No i nie wiem, czy będę go malował, czy nie. Niby mówiłem, że będę malował, ale nie wiem, czy się jeszcze uda. Chociaż fajnie by było. Pouszczelniany jest. No jeśli aby się udało pomalować, to by było pincuś glancuś, mucha nie siada. Jeszcze opony kupić na zimę. Elegancko. No. I tak. I on właśnie przychodzi w czwartek, piątek lub sobotę. Te 3 dni. Chociaż obstawiam, że tak najbardziej to mi się wydaje, że on będzie w piątek, chociaż no nie obiecuję, no te 3 dni to są takie gwarantowane, że będzie. No. Także już wam pokażę moje kostki na stajni. Nie wiem, czy widzieliście, nie wiem. Kupiłem sobie dwie kaczki. Kaczorek, nie kaczuszka, kaczotto. Kaczka to się nazywa kaczotto, a kaczoret, kaczorowasty. Kaczoret. <laughs> Kurde, elegancki. Tu na schodach jeszcze mam kostki. To mi się już nie zmieściło na górę. Wiecie, jak to jest. A druga dobra wiadomość jest taka, że mi kaczka na jajka siadła. Włączę. O. Kaczotto mi na jajka siadła. Tu ma pszenica, woda. Już kończy. Ma 5 albo 7 jajek. O. Tu mam tyle kostek. 125 kostek. No, dobra, uciekamy, bo tu kaczotto się już mało denerwuje. Kozy się drą. Słuchajcie, ja je teraz nie tak dawno schowałem. Ogólnie no, nie wiem, z 10-15 minut temu, bo strasznie wieje. I nie wiadomo, czy ten wiatr coś nie przyniesie tu mi za chwilę. A ja mam jeden łańcuch mam taki popierdzielony. Drugi jest spoko. Drugą kozę bym odpiął, ale drugi łańcuch mam taki powalony strasznie, że jego ciężko jest odpiąć od kozy. No i jakby tak zaczęło już lać, to ta koza by się darła, a ja bym miał ciężko ją odpiąć. Także ja zawsze jak widzę, że jak wieje albo coś, ja je zawsze odpinam.
Bo ja wolę się wyrobić przed niż później. Wiecie. No. A druga rzecz, nawet trzecia, bo to było już o ruskim, o kaczotto, że mi siadło na jajecka, a trzecia, na 100% wam nie powiem, ale postaram się to zrealizować. A trzecia rzecz taka, że wam, co wam powiem, że no nie obiecuję na 100%, ale tak jak mówię, postaram się to zrobić, bo ja też naprawdę całym sercem bym chciał tą rzecz mieć. A tą rzeczą jest warmianka. Kazę nie, bo to jest Vistula. Kurde, jak ona to się nazywała? Warmianka M0051? Czy coś takiego? Albo to już nie jest warmianka, bo to warmianka ma takie dwie par takich zębów, co się tak ruszają do góry. A jak albo będę miał tą, albo będę miał młockarnię. To już nie jest już warmianka, tylko młockarnia. Ona się już raz na szorcie pojawiła, taka żółta maszyna, taka w stodole. Taka żółta, taka dość wielka. Tak jak w kombajnie, tylko że kombajn ma chyba 4 albo 5 klawiszy. Klawiszy tych wytrząsaczy takich, nie? A ta młockarnia ma 3 klawisze wytrząsające tą słomę i to jest K65 chyba, czy coś takiego, taka żółta. Jak wejdziecie na mój kanał, to na pewno zobaczycie ją. No. I albo będę miał tą warmiankę właśnie M0051, albo tą K65. Coś z tych. Chociażbym wolał warmiankę, bo ta K65 jest, no ona ogólnie, bo to jest młocarnia mojej ciotki i ta ciotka dawniej jak robiła nią, to ona dawniej chodziła, tylko że na wielkie kiedyś obroty ją dali, dawniej, dawniej. I łożyska, 5 łożysk poszło, albo nawet i więcej, na tych wytrząsaczach, tam od silnika i na muchawie poszły łożyska.
I to by trzeba było wszystko na tym bębnie obracającym, co muci, wiecie, jak się wkłada na górze zboże, na tym ten wał, co się kręci tak szybko, nie? To na tym poszły dwa łożyska, no będzie z 6-7 łożysk. To by trzeba było wszystko wymieniać, a wiecie, jakie ten bęben obracający, co obraca, wiecie, jaki on jest ciężki jest podobno. Nie wiem, tak żem czytał, że on strasznie ciężki jest. To by trzeba było tyle ludzi, żeby go jakoś, nie wiem, trzymać i dwie osoby, żeby wymieniać te łożyska, albo nawet więcej. A taki jeden pan, on ma właśnie taką warmiankę M0051. Tą warmiankę właśnie on ma. I jakby udało się, żeby on sprzedał, to by było super. Wiecie, ja bym na razie nie chciał nią nic robić, tylko wiecie, ja wam pokażę, gdzie bym chciał wiatę na nią postawić. Wiatę bym chciał na nią zrobić i rozumiecie, ja chciałem sobie taką wiatę zrobić. O, bocia nawet leci. O, już go zgubiłem. <laughs> No. Tu, gdzie mam to ogrodzenie, tu niby miały być kury, a tu kury nie siedzą. Więc to ogrodzenie bym z tatą rozwalił i tu bym taką wiatę zrobił, wiecie? Tu bym taką wiatę zrobił. Na razie bym ją tu postawił. Taki egzemplarz kolekcjonerski, nie? A kiedy bym albo chciał sobie kupić snopowiązałkę Warte 2, Warte 2, WC5, WC4. Wiecie, nie pytajcie, skąd ja tyle wiem o tym, bo albo se czytam, albo od dziadka wiem, albo książki takie mam różne, także wiecie. Trochę coś o tym wiem. Są snopowiązałki konne, są snopowiązałki do ciągnika na wałek. Mój pradziadek dawniej miał tu snopowiązałkę na wałek. Warte 1, co non stop wały urywało. Te wiecie, ten wał napędowy. I ślimaka, coś tam z ślimakiem było nie tak. Później kupił dziadek tą, jak sprzedał na złom, tą do traktora, snopowiązałkę. Kupił snopowiązałkę konną.
To już lepiej kosiła. Tyle, że ona była na kołach żeliwnych, takich, nie wiem, metalowych, żeliwnych, coś takiego, nie? To ona strasznie gdzieś te koła miała tak przy tym, ocierało gdzieś o tą platformę. Nie wiem, jak tam dokładnie było, tak mi wujek mówił. I to też na złom poszło. No i jeszcze rok się ostała warmianka, to mój tata pociął ją na złom. Niestety wywiózł. Ja jakbym był jeszcze w tamtym czasie, o co on tą warmiankę ciął, to bym naprawdę do głowy napukał. Ale tak mi żal tej warmianki. No ale teraz no to już nic nie zrobię. No ale chciałbym naprawdę taką warmiankę jeszcze mieć. Może się uda kupić, nie obiecuję, chociaż naprawdę z całego serca bym chciał taką, ale muszę kończyć. Muszę kończyć, bo mówiłem chyba już, że jak za długo na długo nagrywam, to później nie mogę tego filmika zmontować. Także na razie, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.